Jutro Dzień Zmarłych i wszyscy wybieramy się na cmentarze, by odwiedzić groby swoich bliskich. Dziś jeszcze dokonujemy ostatnich zakupów. Na bazarach i przed cmentarzami najlepiej sprzedają się wiązanki i znicze, dlatego handlowcy mają w tych dniach tak wiele pracy. Nie mniej pracy mają policjanci, którzy rozładowują korki, które z godziny na godzinę w okolicach cmentarzy robią się coraz większe. Dlatego policja apeluje też o ostrożność w czasie dojazdu na cmentarze, jak i na nich samych. Przypomnijmy, że w ten weekend na drogach Polski zginęło już 42 osoby. Niestety plagą są również pijani kierowcy. Policja prosi, by w czasie porządków na grobach nie zostawiać torebek, cennych przedmiotów, gdyż to właśnie z naszej nieostrożności najbardziej korzystają złodzieje.